Pierwsza połowa meczu.
Derby Ruch Chorzów G K S Katowice dostarczyły spodziewanych emocji. Chorzowianie grający w niebieskich strojach atakowali, Katowiczanie grali bez kontuzjowanego czołowego swego strzelca Sławomira Wojciechowskiego. dwudziesta piąta minuta spotkania. Sergiusz Wiechowski, dośrodkowanie, niepilnowany Mirosław Bąk i Mariusz Luncik pokonany. Chorzowianie prowadzą jeden do zera. Błąd obrony i bramkarza katowickiego G K S. W pierwszej połowie chorzowianie mogli strzelić następne bramki. Między innymi Mirosław Bąk trafił piłką w słupek, potem dwukrotnie nie wykorzystał znakomitej szansy na podwyższenie rezultatu. Tak więc po pierwszych czterdziestu pięciu minutach meczu Ruch Chorzów prowadził z G K S-em Katowice jeden zero. W drugiej połowie katowiczanie przeprowadzili podobną do bramkowej akcji chorzowskiego Ruchu. Tym razem Adam Bała, dośrodkowanie do Tomasza Moskala i ten zdobywa wyrównującego gola. Jest jeden do jednego. Ale odpowiedź chorzowian dobrze dzisiaj dysponowanych była natychmiastowa. Strzał Krzysztofa Bizackiego przedłuża Mariusz Śrutwa i jest dwa do jednego dla drużyny Oresta Lenczyka. Wydawało się, że chorzowianie zdobędą trzy punkty, mieli więcej z gry. W końcówce jednak ewidentny błąd, dramat. Marcin Baszczyński strzela samobójczą bramkę i spotkanie to, tak jak większość derbowych pojedynków tych dwóch drużyn, kończy się rezultatem remisowym dwa do dwóch.